Jesteśmy na południu, trudno nazwać, że to już jest południe naszego miasta, bo to jest dzielnica przed Śródmieściem, ale bardzo istotna z punktu widzenia szlaków komunikacyjnych, bo tędy przebiegają główne arterie łączące właśnie południowe dzielnice naszego miasta. Myślę tutaj o Ochojcu, Piotrowicach, Podlesiu, Kostuchny, Zarzeczu, z centrum. A więc miejsce, które jest dość istotne z punktu widzenia jego funkcji transportowej i zresztą wcześniej, jak Państwo pamiętacie, tu w tym miejscu była pętla tramwajowa i tutaj tramwaj swój i kończył i zaczynał bieg, kierując się w, do centrum i dalej do innych miast naszej aglomeracji. To też właśnie ta lokalizacja pętli tramwajowej wymusiła na, na nas pewne działania związane z kwestią powstania dużego centrum przesiadkowego Park and Ride, takie jakie właśnie tu Państwo dzisiaj widzicie, czyli integracja door to door, jeszcze raz autobus i tramwaj, tak żeby była wygoda przesiadania się z linii autobusowych na linie tramwajowe, jak i również parking wielopoziomowy na samochody na prawie czterysta dziewięćdziesiąt około miejsc parkingowych, oczywiście uwzględniających również możliwość zaparkowania samochodów zasilanych elektrycznie, oczywiście te, które są związane z przepisami dla matek z dzieckiem, dla, dla osób niepełnosprawnych. I ten parking jest połączony przejściem jednopoziomowym z centrum przesiadkowym, z wyzwalaniem ręcznym sygnalizacji świetlnej na zielone światło, z priorytetem dla pieszych i rowerzystów. Tak więc generalnie jest bardzo krótki czas oczekiwania dla osób poruszających się pieszo czy rowerem, czy przemieszczających się z parkingu do samego już centrum przesiadkowego.